Dzień dobry, jestem Adam, jesteśmy tu w Badger Men's Grooming Club w Warszawie. Pomysł pochodzi z Nowego Jorku, gdzie ja się wychowałem i tam byłem członkiem takiego klubu Truman's na 56 na Manhattanie. I to było miejsce, gdzie facet może kompleksowo się ogarnąć. To znaczy w tym samym czasie, jak ma włosy strzyżone, ma zrobiony manicure, polerowanie butów i fajnego drinka się napije. Jak przyjechałem do Warszawy, brakowało mi tego.
Badger jest miejscem, które stworzyliśmy po to, żeby wreszcie mężczyźni w Warszawie mogli zadbać o siebie kompleksowo.
Badger wyróżnia się tym, że nie świadczymy usługi, tylko dajemy naszym gości experiences. Znaczy, że przychodzisz tu i możesz uciec z tego świata, gdzie byłeś i po prostu odpocząć, odświeżyć się i wyjść gotowy na wszystkie wyzwania. Ja jako były bankier i jako rewident, dla mnie numerki są bardzo ważne. I Booksy pozwala mi te wszystkie numerki mieć w jednym miejscu, ale też takim prostym sposobem, że moja ekipa też może zrozumieć bez mojej ingeracji. A po drugie, Booksy jest super, bo bardzo łatwo jest dotrzeć do nowych klientów, którzy wtedy się stają naszymi gośćmi.
Kilka miesięcy temu w Booksy pojawiła się opcja grafiku pracowników, co nie ukrywam, że bardzo pomogło nam w organizacji pracy w salonie. Do tego bardzo pomocne z mojej perspektywy są takie opcje jak możliwość kontrolowania magazynu, czyli wiem, ile w danym momencie mam danego produktu na stanie, kiedy zrobić kolejne zamówienie. Rezerwacja online, magazyn oraz grafik pracowników to według mnie trzy funkcje, które najbardziej pomagały mi w prowadzeniu biznesu.